Hej, cześć, witajcie. Z tej strony BlackNinja. I witam was w kolejnym odcinku z gry Minecraft. Jak zapewne widzicie, troszkę sobie pograłem poza odcinkiem, żeby po prostu przyspieszyć ten progres i nie tracić czasu. I krowy, krów mam dużo. Strasznie. Bambusy znalazłem w dżungli. Zrobiłem taką fajną chatę, takie fajną budynek do handlowania z villagersami ogółem. Jakby było wygodniej po prostu. No i kupiłem sobie mending na siekierę i na kilof. Dzięki czemu po zdobyciu expa będzie mi się naprawiać ogółem. Również tutaj mam villagerów, dzięki którym będę zarabiał. W taki sposób, że będę po prostu dawał patyki za szmaragdy. I w sumie tyle się właśnie zmieniło między ostatnim odcinkiem a teraz. A plan jest dziś ciekawy. Tylko mam nadzieję, że mam to coś, jedną rzecz. Kurczę, tylko gdzie ja to mam? Wiem, że mam, tylko nie wiem gdzie. O, jest. Tak, obsydian. Żelazo na zapalniczkę. Tylko czy ja mam... Mam nadzieję, że mam flinta. Tak to będzie trzeba lecieć po niego. Na szybko. O kurczę. Nie mam. Dobra, muszę sobie pokopać to. Tego gravelka. Niestety. Pomyślałem, że mam. No tak. No niestety, tak jest. Dobra, tu sobie dam na drugiej łapy. Tak będzie szybciej trochę. O, już jest, dobra. Oj, co ty mi robisz? Ten gravel tutaj mi wrzuć. Dobra, i można zrobić zapalniczkę. I jeszcze jakiś budulec by się przydał, na przykład, o, może być.
Kurczę, noc się robi. Aj, nie mogę jeszcze spać. Dobra. Aczkolwiek można w sumie tutaj zbudować portal do piekła. Tak, to jest ten plan. <clears throat> Ogólnie. Pójść do piekła. Co jest? Aha, te dwa po rogach niepotrzebnie położyłem. Naprawdę. Czy ja taką gafę zrobiłem? Dobra, pójdę spać, żeby potworków nie było. Zawsze jakąś gafę odwalę. No dobra. Przyspieszę to. To wykopanie. Dobra. I stawiam tutaj klocka i można zapalać. Oj, tylko w sumie odłożę co niepotrzebne. A w sumie wezmę to. Jakiś budulec się przyda. No i co? Można lecieć do piekła. Dobra, jesteśmy w piekle. Jestem na czerwonym biomie. To ciekawe. O, szkielet. Aha, kawałek to jest czerwonego biomu? Czy tak, bo... Aha, między tym a tym biomem, dobra. Teraz tutaj muszę uważać, bo tu jest pełno lawy. A? Co to mi tak? Nie wiem. Dobra, kwarta można w sumie sobie wydobyć. Ogółem. Chyba oni mnie nie lubią, z tego co pamiętam, ja już nawet nie pamiętam. Te typki, pigliny. Chyba nie warto do nich podchodzić bez złotych rzeczy. Coś takiego było. Tego co pamiętam. Ale w sumie kości mogę wziąć. To jest blok kości, co nie? Tak, to jest blok kości. Mogę go w sumie wziąć. To jakiś... Co to takie świecące? Zaraz też sprawdzę. O, już myślałem, że na mnie ktoś podeszedł. Chce mnie atakować? Nie, zostaw, dobra, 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 nie będę już tu grzebał. Ej, kurde. Ej, dobra, daj mi spokój. Nawet nie próbuj tego robić, dobra? Nie mam ochoty na walkę z tobą.
A tym bardziej z waszą całą armią. Tak, znaczy... A Terrible Fortress, co to za osiągnięcie? A to jest forteca tutaj w ogóle wejście, dobra. Teraz fortecę znalazłem. No to koks. Bo w sumie stwierdzę jednej rzeczy potrzebuję, a mianowicie... O, właśnie! Właśnie. Blaze'a muszę zabić. Idziemy sobie w sumie. Czekaj, czy tu jest typo jakiś? To jest... Nieważne. Ła! Fajne rzeczy. To sobie przy okazji założę złotą zbroję. To może być w sumie taki typcio. Złoty się wszedłem na handel z nim. Coś mi da za to. Dobra. To też się na pewno przyda, te grzybki. No i soulstone też wezmę. Żeby sobie móc je rosnąć ogółem. Tu jeszcze jest. Trochę taka straszniejsza ta muzyka, się wydaje. Jaką dodali. O, lawa. Ale gdzie te blazy? Bo dziś je słyszałem. Muszę się chyba cofnąć. A, tu na górze jeszcze jest wejście. Dobra. Gdzieś one muszą być. Ty nie będziesz atakował. A to są te pigliny. Tutaj mam blok do budowy. Wow, witherowy szkielet. Ty. Szkielety! Kilka ich jest tu. Osiemka. Ach, nie mogę cię dosięgnąć. Nie załeś mnie. O, udało się cię walczyć. Chodź tu. Mogę gdzieś stąd nawalać. Kolejny przyszedł. Mogę go zabić na luzie. I git. Jeszcze jest jakiś? Ale gdzie te blazy? Bo gdzieś się naprawdę słyszałem. Przysięgam. Zapewne też, bo dzięki mam dobrze podgłośnione. Gaussa też ciągle słyszę. Czy chyba mnie zacząć atakować, jak ci otworzę skrzynkę? A atakujesz, jak nic nie robię? O, to git. Jesteś spoko. Ale w sumie jesteś sam. A zaczniesz się atakować, jak skrzynkę otworzysz, więc mogę cię równie dobrze zabić.
E? A, one są na górze. Czyli jak wyjdę, to będą potem atakować. Ogółem. Także pozgarniam sobie rzeczy. Bo czemu nie? W sumie. Tak. O kurde. Dwóch. <clears throat> Dobra. Zabici. Trzeba coś zjeść. Dla chwila. Też? Ty też ciepłe, dobra. A ile ogólnie wkurzyłem was? O kolejnych dwóch. Hau, hau, hau. Dobra. Zabici. O, tu jesteś. Siema. Oj, efekt tak dałeś. Ile was tu jest? Sam jesteś? A, dobra. A jeszcze tam. Hau. O, Blaze. Tam są, dobra. Znaczy jeden na razie widzę. Ale tam zapewne jest spawn. One chyba tylko na spawnie się respią. Nie jestem pewny oczywiście. No, będzie można sobie koniec zrobić na przykład już. Już chcę mnie atakować zapewne. Okay. Oj, tylko nie tutaj. Chodź tu, chodź, chodź, chodź. Chodź, będzie łatwiej. Tobie i mi. Serio. Oj. Chodź tu. No. O łap! Serio, pode mną musisz podpalać. Nie no. Nie spal się, proszę cię. Poczekajcie. Uleczę się. No szybko. Z dala od was. Jezus Maria. Nie. Nie spal mnie. No. Ile tu wrogów jest naokoło wszędzie są? Dobra. Fajnie. Fajnie się bawicie, naprawdę. Naprawdę! Kozak i zginę już. Co nie? No i pierwsza śmierć zaliczona. Tak. Teraz ciekawe, czy tam rzeczy nie spadło przypadkiem do lawy. No, na szczęście udało się odzyskać. Tylko nie wiem, czy wszystkie. Ła? Rzeczy.
Dobra, trzeba założyć. Aha, czyli nie wszystkie, albo... Nie, ja nie miałem przecież całego seta, co to? To mam, czyli to? Tak, ja miałem żelazne to jeszcze. Nie mam jeszcze całego diamentowego. Kurde, mieczyk. Mieczyk? Chyba nie mam. Czyli mieczyka nie mam już. Się mieczyk spalił, bo pewnie wpadł do lawy. Oj, oj. Kozak, chodź tu. Jezus, ty możesz jednak tu rzucić. Jest! Jest, na śmierciowy pokonany, ale nie dostałem Blaze Roda. Akurat z tego. Ogółem chciałem się tylko z wami przywitać. Ale wy wrogo nastawieni jesteście do wszystkiego. No. Chodźcie tu. Dobra. Ała, no kur... I zginę, no. Ale dobra. Mam 100% pewność, że tu rzeczy zostaną. Nic nie zginie. Dobra, biorę coś na wyprawę. No, już się szykuję. Już! Już atakować chcę. Bezbronnego. Kuźde. Nie no, może nie bezbronnego. O! Mam swoje rzeczy. Kurde. O, nie mogą mnie zaatakować, dobra. Zamuruję się. Przynajmniej, żeby mieć chwilę spokoju. Dobra. Czemu nie mam diamentowych innych diamentowej bluzki? Chyba mi się rozwaliła, mi się wydaje. Lepszy moment, by nawrócić. Z prawy. <gasps> Zostaw ty mnie w końcu! Co? Czemu tam był Blaze? Czemu tam się generuje Blaze, jak tam nie ma spawna nawet? One się tylko na spawnie tego generują, ja nie. Dobra, już przynajmniej nie jest tamtym zadupił. Ale pewnie coś się spaliłem. No weźcie mi oszczędźcie moje narzędzia tylko, chociaż. Oszczędźcie mi je. Tu moje rzeczy są. No czemu?
A, mam to! Coś do bicia. Idź sobie. Kolejny! Byś mnie zaskoczył. Dostał spore obrażenia. Jest siekiera i kilof? Jest siekiera i kilof. Najważniejsze rzeczy. No i nie pchajcie mnie do lawy, bo to jest najgorsze. O! Magma cream nawet tu jest. Dobra. Ale nic od nich nie dostałem. Peszek, ale dobra. Najważniejsze rzeczy mam, nawet blaze rod się odzyskał. Teraz już wracam. O kurde. Masakra. Dobra. Wypakuję się. O kurde, co to było? Prawda. Ale mam blaze rodka. On mi jest potrzebny do... Oj. Ale sobie idę spać. Tutaj. Żeby pewną miksturę zrobić. Którą zajmiemy się w kolejnym oczywiście odcinku. Nie teraz, bo nie mam wystarczających rzeczy aktualnie po prostu. Dobra, można sobie porozmazać te krówki. O! <laughs> Jezu! Jak się bugują. Dobra. Co ma na myśli? Dobra. Biorę to. Przy okazji sobie naprawię. Albo w sumie nie. Wtedy expo wpadnie. I dobra. Ona porozmawiać te króweczki. By jeszcze więcej ich było. Ta. Ja nie mogę, ile tu las. Jezu, ten kot jeszcze w tych krowach. Zadepczą go. Ogółem. A nie już go kilka razy sratowali. No, nie no. O kurde, ile tu jest tego wszystkiego. O, mater Dio.
Ty masz sweeping edge, a czekaj. Muszę sobie zaktualizować, bo ty masz nic ciekawego. Ty masz puncha. To to zaktualizuję. Coś innego potrzebuję. Szczęście trójka mi się przydało. A jak mam szczęście trójka na kilofie z jednej rudy diamentu 4. Ogółem na dziś w sumie to by było na tyle. Jak wam się podobało, to byłbym wdzięczny za łapkę w górę pod filmem i subskrypcję na kanale. Żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku.